Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępie świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak chmary, we wodach płyn. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma wespół staj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos, potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokojem trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nad mocą dni. Tu pomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj.
Spośród słów używanych nieczęsto, tłumnie dzisiaj na place wybiegło słowo piękne, jak honor i męstwo. Słowo, które brzmi niepodległość. Niepodległość to brąz na cokołach, lecz na co dzień, mówiąc po prostu, polski dom, polski las, polska szkoła, polska władza i polski kościół. Ono znaczy bez strachu spać. Ono znaczy spokojnie się budzić, kochać, śmiać się i pewnie trwać w wolnym kraju, wśród wolnych ludzi.
Kto kocha prawdziwie ojczyznę i matki nazywa ją mianem, zna łąki i pola jej żyzne i klekot bociani nad ranem. Kto wiosnę, a wiedzieć należy, że wiosna przecudna jest w maju, czci dawno poległych żołnierzy, tych, którzy zginęli dla kraju. Kto trudne poznawszy jej dzieje, rozważa jej w sposób rozumny, nad każdym jej bólem boleje i każdą jej chlubą jest dumny. Kto ceni jej barwy ojczyste, bo cnoty i męstwa są znakiem, kto umie ich bronić zaiste, ten właśnie jest dumnym Polakiem.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była. Żeś z tej ziemi, który kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Był czas, że Polski nie było na mapie. Dlaczego tak się musiało zdarzyć, że obcej mowy uczono w szkołach i trzeba było o Polsce marzyć? Myślimy dzisiaj o Polsce. Mówimy nasz kraj ojczysty. Słuchamy polskiego hymnu. Trwa apel uroczysty. Myślimy dzisiaj o Polsce. Historia uczy pokory. Czytamy o latach wojen, zaborów i niewoli. Wiedzieli wszyscy, że kto się urodził w rodzinie polskiej, na polskiej ziemi, dopóki będzie pamiętał, walczył, polskiego serca w nim nic nie zmieni. Dziś wierzby stare przy drogach wciąż rosną. Słuchamy hymnu i rotę znamy. Gra wiatr mazurki Chopina pięknie. Ojczyznę naszą na zawsze mamy. Nie wstydźmy się kochać Polski, nie mówmy o niej tylko od święta. Ginęli za wolność ludzie. Musimy o tym zawsze pamiętać.
Już dopala się ogień biwaku, a nad rzeką unosi się mgła. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko diegtiar w oddali gdzieś gra. Tylko słychać gdzieś bardzo daleko jęk szrapneli unosi się wzwyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż.
Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Pod tym krzyżem,
pod drzewem zwalonym, śnią żołnierze o Polsce swój sen. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten.
Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten,
żeby widzieć padając w ataku Polskę wolną i czystą jak łza. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko diegtiar w oddali gdzieś gra.
Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko diegtiar w oddali gdzieś gra, gdzieś gra.
W programie wystąpili Mateusz Kaparski,
Klaudia Brakoniewska,
Tomek Skwarek,
Oliwia Zaborska,
Oliwia Szczesiak.